Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, Elon Musk, najbogatszy człowiek świata lub drugi najbogatszy człowiek na kuli ziemskiej, to w zależności od wahań kursowych danego dnia. A więc ten miliarder niedawno przyleciał do Polski. Z tego, co napisały media, noc spędził w Krakowie w ekskluzywnym hotelu. A kolejnego dnia wybrał się do dawnego obozu zagłady w Oświęcimiu. Później uczestniczył także w konferencji zorganizowanej przez Europejskie Stowarzyszenie Żydowskie z okazji przypadającego tydzień później Międzynarodowego Dnia Pamięci o Holokauście. No i jego przyjazd do Polski spowodował oczywiście wielkie przejęcie i różne takie reakcje emocjonalne wśród niektórych grup społecznych. Zapewne młodzi polscy chłopcy, którzy marzą o wielkim sukcesie finansowym, też to przeżywali, bo ja pamiętam swoje młode lata, więc no wyobrażam sobie, że taki przyjazd najbogatszego człowieka na świecie no jest jakimś tam przeżyciem. Każdy gołodupiec, można powiedzieć, marzy o wielkości, tak? Każdy młody chłopak pełen testosteronu myśli, że on lada chwila też takim Muskiem będzie, więc no taka postać działa na wyobraźnię, szczególnie młodych chłopaków. No i wielkie poruszenie wzbudził też fakt, że Elon Musk zabrał na zwiedzanie obozu swojego kilkuletniego syna, ale ja tutaj nie widzę jakiejś kontrowersji, no bo ojciec miał prawo do takiej decyzji w sumie. Wydaje mi się, że psychika dziecięca jest mocniejsza niż nam się wydaje. A poza tym ta nieświadomość tego małego dzieciaka powoduje, że to raczej nie będzie dla niego szkodliwe. Ale tu są sprzeczne opinie ekspertów, więc może zostawmy ten temat. No ale w czasie swojej wizyty w Polsce miliarder właśnie ocieplał swój wizerunek, bo proszę Państwa, w tamtym roku miał jakieś takie różne zawirowania, jakieś nieprzemyślane wypowiedzi i przypięto mu łatkę antysemity, dlatego żeby ocieplić swój wizerunek właśnie przyjechał teraz do Polski właśnie odwiedzić obóz. No i po tej wizycie właśnie w Oświęcimiu Musk nie krył wstrząsu i powiedział właśnie, że zajmie mu kilka dni otrząśnięcie się z tego szoku. Powiedział coś takiego: wciąż nie mogę sobie wyobrazić ogromu tragedii, z którą mogłem zapoznać się w obozie Auschwitz-Birkenau. Myślę, że zajmie mi kilka dni. I dodał: 2/3 moich znajomych to Żydzi, przynależę do społeczności żydowskiej, aspiruję do tego, by być Żydem. Nie słyszę antysemickich wypowiedzi podczas rozmów na kolacji. W kręgu moich znajomych byłoby to absurdalne, podkreślił Musk. I przypomniał, że uczęszczał w RPA do hebrajskiego przedszkola.
No ale też później przyznał, że w temacie antysemityzmu był naiwny i powiedział coś takiego: wokół mnie, w mojej bańce tego zjawiska właściwie w ogóle nie było. No tak, i tutaj właśnie wychodzi po prostu na to, że najbogatszy człowiek na świecie jest, no, czy był niedoinformowany. Można mieć też wątpliwości co do poziomu wiedzy ogólnej Elona Muska. Co prawda on kiedyś bodajże powiedział, że w młodości przeczytał całą encyklopedię i że ważne jest, by mieć taką wiedzę ogólną na takim przyzwoitym poziomie, no bo wtedy jakoś tak łatwiej możemy rozpoznać, prawda, na jakim świecie żyjemy, jak wygląda rzeczywistość. No ale ja mam tak szczerze wątpliwości, czy ta wiedza ogólna u Muska jest taka duża, skoro on tu sam się przyznaje, że w tej kwestii był taki naiwny. No, trochę się dziwię. No bo tak słuchając czasami, proszę Państwa, takich miliarderów jak Musk, czy właśnie na przykład Donald Trump, no też, prawda, miliarder, magnat nieruchomościowy, no naprawdę można mieć różne wątpliwości co do ich wiedzy ogólnej. Dlatego tu chciałbym zwrócić Państwu uwagę na to, żeby z tych najbogatszych ludzi na świecie nie robić jakichś mędrców, bo po prostu pieniądze i wiedza ogólna to nie zawsze to idzie w parze po prostu. Ja kiedyś też idealizowałem tych różnych bogaczy. Tak, w takim okresie byłem młodzieńczy właśnie, że idealizowałem tych bogaczy i wydawało mi się, że skoro na przykład mój sąsiad jeździ jakąś tam słabym samochodem, na przykład Skodą, a tam ci ludzie mają nie tylko że luksusowe samochody, ale i ogromne przedsiębiorstwa, ogromne fabryki, no to muszą być znacznie mądrzejsi od takiego sąsiada. No teraz wiem, że nie muszą, wcale nie muszą. No i uczulam na to młodych ludzi, żeby nie patrzeć z takim uwielbieniem na tych ludzi, no bo oni są dobrzy w jakiejś dziedzinie, oni na pewno są geniuszami być może, tak jak Elon Musk jest geniuszem, jeśli chodzi o komputery, tam rakiety, jakieś innowacyjne rozwiązania, to na pewno to jest geniusz. No ale czy on ma wiedzę ogólną na wysokim poziomie? On może, ja podejrzewam, że jakby go się spytać o stolicę Brazylii, to by nie wiedział. Wielu rzeczy by nie wiedział po prostu. Tak mi się wydaje, no bo siedzi w tych rakietach, nie ma na to czasu nawet. Tak, no i on na przykład powiedział coś takiego jeszcze. Wydaje mi się, że to kolejna bzdura, którą powiedział. No bo on powiedział coś takiego: gdybyśmy mieli media społecznościowe i wolność słowa, to prawdopodobnie nie byłoby to możliwe, czyli to, co się stało w czasie II wojny światowej. No jest to oczywiście nieprawda.
No przecież media społecznościowe są w Rosji, tak? Są w Rosji, są w Chinach, w Turcji, w innych krajach, no i widzimy, co się tam dzieje, tak? Jak się pierze mózgi mieszkańcom tych krajów. Poza tym, proszę Państwa, warto przypomnieć panu Muskowi, że w 2017 roku w Birmie rozpoczęły się czystki etniczne. Muzułmańska mniejszość Rohingów była brutalnie tępiona przez buddyjskich Birmańczyków. Tam dochodziło do strasznych rzeczy. No, ONZ po prostu nie miała wątpliwości, że doszło wówczas do ludobójstwa. No i co się okazało, że raport ONZ za współwinnego tych wydarzeń uznał serwis społecznościowy Facebook. Proszę bardzo. Bo birmańska armia zatrudniała tam cały sztab ludzi, których celem było podsycanie nienawiści między grupami etnicznymi. Birmańczyków karmiono fake newsami o tym, że Rohingyowie szykują się do mordów na buddystach, a z kolei nienawiść do Birmańczyków podsycano również wśród Rohingjów. No i właśnie, prawda? A więc no nieprawdę mówi Musk. Nie wiem, czy on się nie orientuje, czy trudno powiedzieć, skąd wynikała taka niewłaściwa wypowiedź. I tutaj jeszcze mogę Państwu powiedzieć, że lokalni działacze wtedy alarmowali już, prawda, od 2013 roku, że platforma społecznościowa, jaką jest Facebook, wykorzystywana jest właśnie do zwiększenia napięć i nienawiści, ale dopiero post factum dostrzeżono skalę tego zjawiska. Tyle lat już od tego minęło, no i jakoś tak nie wyciąga się wniosków z tego. Tak więc no, teza Muska o zbawiennym wpływie mediów społecznościowych jest oczywiście nieprawdziwa, bo jest zupełnie dokładnie, po prostu, proszę Państwa, odwrotnie. No, każdy, kto po prostu zajrzał chociażby na polskiego Twittera, czyli teraz platformę X, no to po prostu widzi, że tam nieustannie jest wojna między PiS a Koalicją Obywatelską. No dochodzi po prostu do rzeczy niebywałych, do niesamowitych wyzwisk, pomówień, gróźb. No to, co się dzieje na Twitterze, to naprawdę, proszę Państwa, jestem nieraz zszokowany. Po prostu no, media społecznościowe na niebywałą skalę polaryzują społeczeństwa. No i aż trudno uwierzyć, że Musk tego nie widzi. Nie wiem, czy czytał wiele książek, czy nie czytał wiele książek, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy cokolwiek wie o ludzkiej psychice, o socjologii i o tym, że człowiek tak naprawdę, proszę Państwa, co już doszli eksperci, że człowiek to nie jest istota racjonalna, tylko emocjonalna. Tak więc no, mózg może naprawdę wiedzieć dużo o rakietach, ale nie musi mieć wcale dużej wiedzy ogólnej. I warto tutaj też powiedzieć, że wielu obserwatorów, ekspertów uważa, że gdyby totalitaryzmy XX wieku miały do dyspozycji Zdobycze dzisiejszej techniki, czyli te różne platformy społecznościowe i tak dalej, no to byłyby jeszcze bardziej niebezpieczne, jeszcze bardziej potężniejsze, więc no naprawdę ta wypowiedź była wyjątkowo głupia Muska, chyba że on zamierza coś z tym swoim Twitterem zrobić. No też jest taka możliwość. Niedawno go przejął, więc może coś zrobi, ale naprawdę no nie widzieć tego, że media społecznościowe to naprawdę to polaryzują społeczeństwa i po prostu zwiększają nienawiść tylko między ludźmi. No naprawdę. Proszę wejść na polskiego Twittera sobie poczytać. Także ja na przykład Państwu powiem, że to właśnie z polskiego Twittera dowiedziałem się o sprawie fryzjerki ze Skwierzyna i to ze wszystkimi szczegółami się dowiedziałem. Także proszę sobie wyobrazić, co tam się dzieje. Tam ludzie nie mają żadnych hamulców. No i nie wiem, czy Musk tego nie widzi. No, według biografa Waltera Isaacsona, który napisał książkę o Elonie Musku, on twierdzi na przykład, że Elon Musk, kupując Twittera, był przekonany, że wchodzi w posiadanie kolejnej firmy technologicznej. A tymczasem przecież Twitter, czyli teraz portal X, to jest mniej technologia, a bardziej właśnie jakiś taki wulkan ludzkich emocji. Tam naprawdę to przechodzi ludzkie pojęcie, co tam się dzieje. Naprawdę, jak ktoś z Państwa nigdy nie był na Twitterze, to ja może zachęcam, żeby trochę czasami tam spojrzeć sobie, Państwo wtedy zdacie sprawę, no, jak ludzie są podzieleni i tak dalej, jak potrafią być brutalni też. Bo na przykład na YouTube, no to YouTube jakoś tam kasuje, prawda, komentarze niewłaściwe, czy jakieś nawet usuwa całe kanały, natomiast tam jakoś tak na Twitterze to chyba nikt nie panuje nad tym, no nie wiem. Tam nie mają ludzie naprawdę żadnych hamulców. I według biografa Waltera Isaacsona właśnie Musk jest wyzbyty empatii, no to strach się bać, skoro szef jednej z największych platform społecznościowych nie ma empatii. Ale ja właśnie na Twitterze właśnie znalazłem taką fajną opinię, bo ktoś napisał właśnie komentując to, że bo ktoś tam napisał, że pieniądze i wiedza wcale nie muszą iść w parze i ktoś fajnie tak napisał, że cytuję, pieniądze często najłatwiej zarobić będąc nie za mądrym. Wtedy nie masz skrupułów, nie myślisz, nie analizujesz, nie masz wstydu i strachu. Tylko robisz, robisz i do przodu. Kiedyś głupio myślałem, że jest korelacja między inteligencją i wiedzą, a zarobkami, ale życie pokazuje co innego. No mi się też tak kiedyś wydawało, teraz tak sądzę, że to nie jest tak do końca. Zresztą to też pewnie zależy, w jakiej dziedzinie dany przedsiębiorca działa. No czasami jest ta wiedza potrzebna, czasami nie. Czasami potrzebna jest inteligencja, czasami nie za bardzo. No słuchając Trumpa na przykład, to człowiek się aż dziwi nieraz, że Że po prostu ma czasami taką niewiedzę. Przecież on ma też sztaby doradców i tak dalej, no się dziwię. Ale no Musk powiedział, że jego platforma, czyli platforma X, nastawiona jest na wolność słowa. Jeśli ktoś napisze nieprawdę, można na to zareagować i to skorygować. No ale tego się nie robi. Tego się nie robi. Jest masa fake newsów i nieprawd. On tu jeszcze mówi, że jeśli ktoś próbuje forsować fałszywą narrację, na przykład zaprzeczać istnieniu Holokaustu, może natychmiast zostać poprawiony. No, ja tego nie widzę, ja po prostu tego nie widzę. No być może rzeczywiście zostaną wdrożone jakieś nowe narzędzia, ale <laughs> no przecież widzimy, że teorie spiskowe, prawda, rosną jak na drożdżach, tak? Zyskują popularność. No więc to nie jest tak do końca, jak Musk mówi. Tu na to chciałem zwrócić Państwu uwagę, żeby nie robić bogów z tych ludzi takich najbogatszych, bo tam jest też dużo szczęścia, tak? Tam jest dużo też tego, że po prostu no im się akurat udało, no i oni się wypowiadają, a iluś tam mądrzejszym ludziom się nie udało, no bo na przykład mieli mniej szczęścia. Tak, a my myślimy, że o, Musk jest najbogatszy, to jest najmądrzejszy. No nieprawda. On na pewno warto go cenić za to, co osiągnął, za te wycinki, prawda? On jest dobry w tych różnych tam, powiedzmy, w Teslach, nie Teslach, w tych rakietach, nie rakietach. To tak, to jest być może nawet geniusz, tak, zgoda, ale to nie znaczy, że on jest, prawda, w innych dziedzinach mądry i się świetnie wypowiada i warto go słuchać. No absolutnie to nie tak. Także tu uczulam młodych ludzi, bo właśnie młodzi ludzie często są zapatrzeni na tych ludzi. Także dziękuję dzisiaj za uwagę. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję.